Witajcie w moim sklepie Ludwik. Znajdziecie tam fajne produkty i lepsze i tak dalej. I to jest sklep Ludwik. Zachęcam po prostu do odwiedzania tego sklepu, bo są lepsze produkty. Pewnie są normalne ceny produktów. No to myjka ciśnieniowa Naxite. Niezniszczalna, nie niszczy lakieru, profesjonalna, tylko do samochodów. Jest znacznie lepsza niż pozostałe. Więc tylko 3050 zł. Świeży chleb pszenny. Chciałbyś kupić taki chleb grillowy? No to zachęcam do kupowania. Grillowany na grillu, nietoksyczny. Już za 20 zł. Mieszanka wedlowska dla dzieci. Królewskie, sierot, tylko dla dzieci. Doskonałe na orszak Trzech Króli. Pewnie dzieci będą się cieszyły takimi cukierkami. Już za 1,60 zł. I to było... Czekajcie. Mam jeszcze radio w kształcie papai. Chciałbyś mieć takie lepsze, malutkie radio? No to zachęcam do kupowania takiego. Przenośne z Radio Data System. Łatwo wkłada się do kieszeni.
Tylko za 100,20 zł. Nowe BMW E36 z najnowszą klimą. Chciałbyś mieć taki nowy samochód? Jest w stanie nowym. Elektryczne sterowane siedzenia. Niezawodne. Tylko 5000 zł. Złote perfumy o zapachu gęsi pieczonej. Jakość jest słaba. Nie ma ostrego widzę. Już. Chciałbyś. To jest dla miłośników zapachu gęsi pieczonej. I zachęcam do odświeżenia sobie, że był zapach gęsi pieczonej. Już za 200,50 zł. Papier toaletowy o zapachu pasztetu. No to jest jakoś okropne. Florales. To jest dla miłośników zapachu pasztetu. Można tym odświeżyć zapach, żeby był zapach pasztetu. Już za 1000,30 zł. Już to wszystko. Zapraszam ponownie do mojego sklepu. Zachęcam po prostu. Jeszcze przypomnę. I są tam niezawodne produkty. Zachęcam. Zapraszam ponownie do tego sklepu. Na razie, cześć.